Około godziny 9 na drodze krajowej nr 8 w Braszowicach, powiat ząbkowicki, doszło do groźnego w skutkach wypadku drogowego.
W tej chwili tylko wstępnie możemy podać, jakie były przyczyny wypadku, dlatego że na miejscu jest biegły, jest pani prokurator, którzy będą wyjaśniali szczegóły. Ze wstępnych informacji wynika, że jadący samochód Lancia od Kłodzka w kierunku Wrocławia prawdopodobnie wpadł w poślizg, uderzył w tył samochodu ciężarowego, następnie otarł się o samochód osobowy i ostatecznie zderzył się czołowo z tirem i niestety stanął w płomieniach.
To nazywam jazda figurowa, no. Na lodzie. Lodu jeszcze nie ma, ale to się tak nazywa, no. Po prostu zaczęło go stawiać tam bokiem, nie wiadomo dlaczego.
Ile osób tutaj jest poszkodowanych w tym wypadku?
W tej chwili to są też wstępne informacje. Wiemy o dwóch osobach, które zginęły w tym wypadku. W tej chwili jeszcze prowadzone są czynności na miejscu i dopiero samochód zostaje wydobyty spod tira.
Z dotychczasowych informacji wynika, że na miejscu zginęły dwie osoby, mężczyzna i kobieta, przy której znaleziono dokumenty świadczące o tym, że ta osoba pochodziła z Kłodzka. Niewykluczone, że jest też trzecia śmiertelna ofiara. W akcji ratowniczej uczestniczyła straż pożarna ze specjalistycznym sprzętem.
Na miejscu zdarzenia brało udział 5 zastępów jednostek Straży Pożarnej, w tym 2 Państwowej Straży Pożarnej, 2 Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego i jedna OSP spoza systemu. Po przybyciu na miejsce zdarzenia jednostki zastały taką sytuację, że dwa samochody paliły się, były objęte całe ogniem i działania straży polegały w pierwszej kolejności na podaniu 3 prądów gaśniczych w natarciu na palące się samochody. Po ugaszeniu lekarz przybył na miejsce zdarzenia i stwierdził zgon u dwóch osób, które były uwięzione w środku, w samochodzie osobowym. Kierowca tira opuścił pojazd przed przybyciem straży pożarnej samoczynnie. Został przebadany przez lekarza, który był też na miejscu zdarzenia.
Jeżeli chodzi o to miejsce, gdzie w tej chwili się znajdujemy, no już dosyć długo nie było żadnego wypadku, na szczęście. Natomiast jeżeli chodzi o Krajową Ósemkę, no to niestety do tych wypadków dochodzi dosyć często.
Kiedy zostanie tutaj wznowiony ruch drogowy w tym miejscu?
Jeżeli chodzi o dokładne informacje, w tej chwili nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Policjanci pracują na miejscu. Po zrobieniu tutaj wszystkich czynności, oględzin miejsca, odsunięciu i przetransportowaniu tych samochodów, które brały udział w wypadku, będziemy się starali jak najszybciej tutaj puścić dalej ruch. Do 2 godzin podejrzewam, że to może potrwać. W związku z każdym wypadkiem i kolizją na pewno trzeba zachować ostrożność i jednak tą nogę z gazu należy zdjąć i jeździć po prostu ostrożnie. Również tutaj zalecałabym przejrzenie swojego samochodu i szczególnie ogumienia.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.